Czy możemy przejść do następnego? Ach, przepraszam, pan radny Paweł Kulka.
Ale ja bardzo krótko. Mnie z pytaniem czy z prośbą uprzedził pan radny Bogusławski. Też miałem właśnie, tylko chciałem z interpelacji zaczekać do spraw różnych. To się wcześniej wydarzyło, żeby przedstawił się właśnie nowy prezes Investparku i w ogóle myślę generalnie, że powinna być taka zasada, że jak tak ważnej instytucji czy którejś z firm zmienia się szefostwo, to powinniśmy mieć okazję właśnie jako rada, żeby tą osobę poznać. A co do pana Sławomira, panie prezesie, to tak powiem, śledziliśmy te medialne wydarzenia, jak to wszystko było powoływane i że to trochę czasu trwało i były różne z tym problemy, ale to oby zadziałało to stare powiedzenie, że wszystko co dobre się rodzi w bólach i życzymy powodzenia.
Dziękuję. Czy jeszcze w ramach interpelacji i zapytań? Proszę.
To ja tylko powiem, że oczywiście nie bez przyczyny jest na sali pan prezes. To wyprzedziliście panowie z kolei naszą intencję, żeby go przedstawić i myślę, że wszyscy będziemy go wspierać i życzyć mu powodzenia.
Ja się spytam, czy jeszcze w zakresie interpelacji i zapytań, szanowni państwo radni chcą zabrać głos. Dziękuję. Nie widzę. Czyli przejdziemy do następnego punktu, wolne wnioski i informacje. W tym zakresie prosiłbym. Tak. Pani, jeżeli dobrze zrozumiałem, pytała pana prezesa Grygielewicza kwestia, skąd to źródło jest, że potrafi pani wyjaśnić precyzyjnie te wiatry. Ja nie wiem, no kwestia...
Myślę, że to dosyć proste. <clears throat> Proszę Państwa, oczyszczalnia i kompostownia jest wzorowo zlokalizowana. Ona jest poza Piłą, możliwe jak najdalej. Ci, co są żeglarzami, wiedzą o tym, że dominują wiatry zachodnie w Polsce i przewiew przez oczyszczalnię, gdzie niestety odory występują, to jest oczywiste, powoduje, że kierunek wiatrów na miasto praktycznie nie występuje. To jest okres zimowy, kiedy my nie produkujemy. Niemniej wprowadziliśmy, zamontowaliśmy taki rękaw lotniczy i kiedy wiatr byłby wiał na Piłę, pewne czynności nie będą wykonywane. Natomiast co bo pani nie dopowiedziała, że chodziło o mieszkańców z rejonu ulicy Kaczorskiej. No trwa w tej chwili kampania ziemniaczana i Teodory tam się przez te 2 miesiące pojawiają, między innymi w tym kanale, o którym pani mówiła, zresztą on istnieje już od przedwojnia, jest używany przez 2 miesiące. Zakład ziemniaczany posiada dokumentację i sukcesywnie go zamyka. Pozostał tam jakiś nieduży odcinek, który myślę, że w długim czasie będzie zamknięty. I jeżeli już jestem przy głosie, to tylko powiem, że 10 listopada otwieramy rozbudowaną kompostownię i będziemy istotnym elementem w obiegu odpadów komunalnych. Będziemy ponownie pełnić tą funkcję, którą mamy przywiązaną, a mianowicie chronić środowisko. Zapraszam na również konferencję 15 listopada, którą pan prezydent organizuje, która mówi o kompleksowej sprawie dotyczącej odpadów komunalnych i nowej logistyce i w ogóle nowych zdarzeniach prawnych, bo one będą w przyszłym roku dominowały, myślę, że również państwa dyskusję. Tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy w ramach wolnych wniosków, informacji Państwo radni chcą zabrać głos? Ja pozwolę sobie poinformować Państwa, że do przewodniczącego Rady Miasta wpłynął wniosek o ukonstytuowaniu się Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości i powyższa informacja została przekazana w dniu dzisiejszym. I druga sprawa to jest sprawa związana z powołaniem i podjęciem uchwały zespołu w sprawie likwidacji dokumentów związanych z wyborem ławników. Jak Państwo wiedzą, na poprzedniej sesji dokonaliśmy wyboru ławników, natomiast część osób, która nie została zakwalifikowana, również złożyła dokumenty i te dokumenty są w Radzie Miasta. Wszystkie dokumenty ławników, którzy zostali wybrani, zostaną przekazane do prezesa Sądu Okręgowego. Natomiast te osoby, które z takich lub innych przyczyn nie zostały wybrane, mogą zgłosić się i odebrać złożone tam dokumenty, między innymi zdjęcia, zapytania o karalność i inne dokumenty, które były złożone do Rady Miasta. Taką uchwałę trzeba podjąć w okresie 60 dni od wyboru, natomiast następna sesja byłaby już po tych 60 dniach, dlatego dzisiaj taką uchwałę w zakresie tego zespołu. Żeby nie komplikować, uważam, że powinien być, no wskazane by było, może nie, że powinien być, żeby to był ten sam zespół, który dokonywał wyboru. Oczywiście stanowisko radnych może być odmienne, ale tutaj myślę, że nie byłoby żadnych przeszkód formalnych, żeby był to ten Sam zespół, który zająłby się likwidacją tychże dokumentów ze względu, żeby zarówno osoby, które tu kandydowały, nie miały zastrzeżeń w tym zakresie, że coś się dzieje z tymi dokumentami, a po drugie jest ustawowo narzucony obowiązek, żeby przeprowadzić w określonym terminie likwidację tych dokumentów. I oddaję głos Państwu w tym zakresie. Proszę, pan Kosmatka.
Ja rozumiem, że ten głos oddaje pan przewodniczący nie w kwestii, którą przed chwilą przedstawiał, tylko udziela głosu w kwestiach, które radni chcą wnieść. Proszę państwa, myślę, że wszystkim jest wiadome, iż 15 września na ręce pana prezydenta Głowskiego skierowałem 4 wnioski związane z poprawą czy nowelizacją uchwały, jaką podejmowaliśmy w czerwcu, uchwały związanej z odpłatnościami za świadczenia w postaci miejsc w przedszkolach. 6 października otrzymałem odpowiedź podpisaną przez pana prezydenta Szewca, której konkluzja jest taka, że proponowane przeze mnie zmiany uznaje się za nieracjonalne. I powiem tak, dla mnie formuła tego pisma jest irracjonalna z kolei, bo po pierwsze <clears throat> wnosiłem o to, aby poprawiając uchwałę określić godziny podstawy programowej. W odpowiedzi dowiedziałem się, że ustalenie jednej wspólnej granicy czasowej z punktu widzenia w szczególności rodziców przedszkolaków byłoby nieefektywne i burzyło uzgodnienia z nimi zawarte. Otóż znowelizowana ustawa o oświacie w tym zakresie mówi o tym, iż organ prowadzący jest zobowiązany do ustalenia tych godzin. Dalej pisze się w tej odpowiedzi, iż praktyką jest niepobieranie opłat, gdy rodzic przyprowadza dziecko przed deklarowaną godziną, natomiast w przypadku nagminności takich sytuacji rodzicowi proponowana jest w pierwszej kolejności zmiana treści umowy. To jest odpowiedź na tą część, gdzie ja wnioskuję o to, aby przed rozpoczęciem godzin podstawy programowej nie były pobierane żadne opłaty. W związku z takim sformułowaniem nasuwa się pytanie, czy występuje to, czy nie występuje, bo Trudno wyczuć tą odpowiedź. Dalej pisze się w odpowiedzi na kolejny element związany z czasem pobytu dziecka w przedszkolu, że pobyt dziecka reguluje umowa zawarta między rodzicem a dyrekcją placówki. W przypadku zmiany sytuacji życiowej rodziny, na przykład konieczności wydłużenia pobytu, zawsze istnieje możliwość zmiany umowy za porozumieniem stron. Otóż nie dodaje się tylko o tym tego, że w umowach, jakie obowiązują w naszych placówkach, a podpisywane są przez dyrektorów z rodzicami, jest mowa o tym, że wypowiedzenie warunków czy zmiana warunków umowy może nastąpić za 3-miesięcznym wypowiedzeniem skutkującym na koniec miesiąca, w którym zostanie coś takiego złożone. Ja wnioskowałem również o to, aby w godzinach pracy placówek nie pobierano opłaty karnej w wysokości 10 zł, tylko za nieodebranie dziecka w zadeklarowanym czasie stosować stawkę 2,50. Uznaje się, że przy wprowadzeniu czegoś takiego po pierwsze dezorganizowałoby to pracę przedszkola, a poza tym po co w tej sytuacji w ogóle podpisywać umowy. Przepraszam bardzo, ale od dłuższego czasu już kierowanie dziecka pod opiekę przedszkolną i związane z tym płatności regulowane są umowami i tu nie widzę, aby to w jakiś sposób miało dezorganizować bądź narażać na dodatkowe koszty nasze placówki przedszkolne. I ostatni element. Kwestia stosowania dodatkowych opłat w wysokości 10 zł, tych karnych opłat, o których jest mowa w uchwale. Proponowałem, aby stosować je dopiero po czasie pracy przedszkola, kiedy dziecko nie zostanie odebrane i tu uznano, że w takiej sytuacji to mogłoby to doprowadzać do zachwiania procedur bezpieczeństwa oraz burzyło organizację pracy. Jestem zdziwiony tonem tej odpowiedzi, bo po pierwsze w tej kwestii Trudno mówić o łamaniu procedur bezpieczeństwa i dezorganizacji, jako że tego typu zdarzenia są incydentalne i w tego typu sytuacjach ta opłata karna jest uzasadniona. Natomiast w godzinach, kiedy pracownicy przedszkola, poczynając od nauczycielek, kończąc na woźnych, są opłacani z środków, które na ten cel przeznacza samorząd, stosowanie tej restrykcyjnej opłaty wydaje mi się nie do końca uzasadnione i proponowałbym, aby sprawę jeszcze raz przemyśleć i przeanalizować i być może warto by było jednak tego rodzaju poprawki nanieść, bo to, że organ nadzoru uznał, że nasza uchwała jest prawidłowa, w tym czasie, kiedy podejmowane były te uchwały, praktycznie organa nadzoru w kraju akceptowały 99,9% tych uchwał, nie doszukując się jakichś niedoskonałości, nie chcę powiedzieć nieprawidłowości. Dopiero w momencie, kiedy po 1 września zaczął się szum, wówczas zaczęto przyglądać się, w jaki sposób te uchwały zostały skonstruowane. I już ostatnie zdanie. Szanowni Państwo, ja tak się składa, że mam w rodzinie dzieci chodzące do przedszkola również, rodziców podpisujących te umowy i wiem z ich informacji, w jaki sposób poszczególni rodzice podchodzili do określania czasu pracy, czasu pobytu dziecka w przedszkolu, jak liczyli każde kolejne 2,50 za godzinę, bądź w jaki sposób można by było tych 2,50 uniknąć. W związku z czym mam świadomość tego, że wszyscy rodzice właśnie w taki sposób dzisiaj, w czasach, kiedy nikt nadmiarem pieniędzy w kieszeni nie dysponuje, podchodzą do tych spraw.
Stąd ta moja propozycja, stąd te moje wnioski i uważam, że taki sposób potraktowania tego problemu jest swego rodzaju, nie chciałbym powiedzieć lekceważeniem sytuacji, ale takim dosyć swobodnym podejściem do tego, co stało się w naszym kraju w momencie, kiedy ta prawidłowa, to zawsze podkreślałem, ustawa została wprowadzona w życie przez poszczególne samorządy.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze w tym punkcie ktoś z pań i Państwa radnych chciałby zabrać głos? Pan prezydent, rozumiem, odpowiedzi.
Może nie w odpowiedzi, nie w polemice, ponieważ powiem króciutko bardzo. Wydaje mi się, że pan radny nie chce zrozumieć tej odpowiedzi, jej treści i sensu. Pana wypowiedzi powtarzają cały czas to, co zostało tam napisane i na co dosyć precyzyjną odpowiedź w moim odczuciu. Bardzo głęboko się nad tym problemem zastanawiałem i pan otrzymał. Otrzymali to również wszyscy radni, bo o ile dobrze wiem, tego typu odpowiedzi otrzymują radni. Niech radni wyrobią sobie zdanie, czy to było lekceważenie, czy ton lekceważący, czy w inny sposób pana uraziłem. Jeżeli tak jest, to nie było to moją intencją, a podkreślam z całą mocą, udzieliłem odpowiedzi w pełni na zadane pytania. Uważam, podtrzymuję swoją decyzję, że pana wnioski są błędne. Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dwa zdania ad vocem. Po pierwsze, jest to pismo adresowane tylko do mnie, bez żadnego rozdzielnika, więc najprawdopodobniej państwo radni nie otrzymali go. Po drugie, ja nie czuję się obrażony, bo nie należę do ludzi, którzy się szybko obrażają treścią tego pisma. Natomiast uważam, że co do tego, kto w jaki sposób pojmuje pewne rzeczy, moglibyśmy długo debatować.
Dobrze, dziękuję. Ja zaraz udzielę głosu. Ja pozwolę sobie jednak wrócić do tematu, który wywołałem. Chodzi mi o likwidację. Czy Państwo akceptują, że byłby to ten sam zespół w tym samym składzie pani radnej Miller, pana radnego Jacka Bogusławskiego, pana radnego Czesława Jopek, pana radnego Maria Borukowskiego i mojej własnej osoby do likwidacji dokumentów związanych z wyborem ławników. Prosiłbym ewentualnie o przegłosowanie, żeby nie budziło to już żadnej wątpliwości.
Głosowania. Nie? Czy panie i panowie radni wyrażają zgodę tak jak wcześniej wyrazili? Dobrze. To czyli głosowanie już jest przygotowane. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za, proszę o podniesienie ręki, przyciśnięcie przycisku. Działa? Działa. I przycisku za. Kto jest przeciw? Podobnie. Kto się wstrzymał? Podobnie. Kończę głosowanie. Proszę o wyniki. Został powołany ten sam zespół związany z likwidacją dokumentów dotyczących kandydatów na ławników. Ja jeszcze może jedno zdanie tylko dopowiem. Po rozmowie z prezesem Sądu Rejonowego niewykluczone, że będzie dodatkowy nabór na ławników, jeżeli prezes się sądu zdecyduje. Dziękuję. Udzielam głosu pani Wiesławie Sztabie.
Znaczy ja tylko króciutko. Z wypowiedzią całego kontekstu pana prezydenta Kosmatki zgadzam się w 100%, dlatego że ja znam problem od podszewki do końca i znam obecną sytuację, czyli się zgadzam zupełnie i należałoby do tego jeszcze raz podejść spokojnie, bo przecież to nie jest takie bolesne. Natomiast nie uzyskałam odpowiedzi, czy pan dyrektor Mac i może w porozumieniu z Tarpilem zrobią te 25 kroków, żeby po błocie na ryneczku nie chodzić.
Panie prezydencie, proszę. Panie prezydencie, proszę.
W odpowiedzi tylko i wyłącznie na temat Tarpilu wydawało mi się, że mówiłem, że oczekuję na piśmie pan Łado i pan, tak wydaje mi się, pan Łado potwierdza, że oczekuje w tym zakresie interpelacji na piśmie, ponieważ tu 25 kroków, tam 80 metrów, tu 100 metrów i uskłada się milion. Dlatego uprzejmie bym prosił o pisemną interpelację.
Panie i panowie radni, czy jeszcze w ramach wnioski i informacje są jakieś pytania, uwagi? Nie widzę, natomiast z tej racji, że radni wyczerpali, a wpłynął do Rady Miasta Piły wniosek pana Sławomira Pietrkiewicza, a jest on osobą zainteresowaną i jest na sali, udzieliłbym jemu głosu, żeby się wypowiedział w tej kwestii, aczkolwiek ten wniosek powinien być kierowany bezpośrednio, moim zdaniem, do prezydenta. Dziękuję.